Przybywacie w samą porę, dowódcy. Amon próbuje przeciążyć niebiańskie bariery, aby zniszczyć Ulnar. Aby go powstrzymać, musimy przejąć wszystkie 5 barier. W tym celu musicie wykorzystać oddziały z obu waszych armii.
Gwardia cieni dostępna. Zatrzymanie czasu dostępne.
Siły Amona ruszają na niebiańską barierę. Jeśli przejmą nad nią kontrolę, rozpoczną proces jej przeciążania.
Przygotujmy się. Zajęcie i utrzymanie terenu będzie wymagało znacznego wysiłku.
Amon przejął jedną z niebiańskich barier. Waszym celem jest jej odbicie, zanim dojdzie do przeciążenia.
Nie możemy dokonać przesyłu w to miejsce.
Wykrywam ogromną infekcję zergów na powierzchni.
Ulepszanie zakończone.
Rdzeń pryzmatyczny aktywny. Kudar Anai. Koordynuję atak.
Potrzebujemy więcej
Siły Amona ruszają, aby zająć niebiańską barierę.
Wespanu.
Siły Amona przejęły kontrolę nad jedną z niebiańskich barier. Waszym głównym celem jest jej odbicie.
Sak na Ku Afal. Peradak Kural.
Posiadamy niewystarczające. Ukończyliśmy ulepszanie.
Amon splugawił jeden z tworów Xel'Naga energią otchłani. Okażmy mu łaskę, niszcząc go.
Nie możemy dokonać przesyłu w to miejsce.
Kalibrowanie soczewek otchłani. Kryształy fazowe.
Jedna z niebiańskich barier znajdzie się za moment pod kontrolą wroga.
Kas Arasha. Nakieruj światło Anu.
Nasz wróg zajął jedną z barier. Waszym głównym celem jest jej odzyskanie.
Systemy w pełni gotowe. Andakur Hera. Tak się stanie. Rdzeń pryzmatyczny aktywny. Nakieruj światło.
Stawiamy czoła wrogowi.
Sak
Zatrzymanie czasu dostępne.
Ta jednostka niesie zemstę. Sak Naku Afal. Kas Arasha.
Nie możemy pozwolić, aby armia Amona zdobyła tę barierę.
Do zajęcia celu wymagana jest obecność twojego sojusznika.
Sługi Amona zajęły barierę w jego imieniu. Nie możecie pozostawić tego bez odpowiedzi.
Posiadamy niewystarczającą ilość wespanu.
Kryształy ta jednostka niesie zemstę.
Przejęliśmy niebiańską barierę. Mądrze będzie zapewnić jej obronę, dopóki nie zabezpieczymy pozostałych.
Ulepszanie zakończone.
Paradak.
Ukończyliśmy ulepszanie. Potrzebujemy więcej wespanu. Nasi sojusznicy toczą walkę.
Wróg próbuje zająć jedną z niebiańskich barier.
Kalibrowanie soczewek otchłani.
Wróg przejął niebiańską barierę. Musimy ją odbić.
Twój sojusznik musi być obecny, aby można było zająć cel.
Ta jednostka niesie.
Sługi Amona próbują zająć jedną z barier. Wkrótce przejmą nad nią kontrolę. Niebiańska bariera wpadła w szpony Amona. Musimy ją wyzwolić, zanim będzie za późno.
Mamy pełną moc. Kryształy fazowe naładowane. Ta jednostka niesie zemstę. Mamy pełną moc.
Ulepszanie zakończone.
Kolejna bariera znajduje się pod naszą kontrolą.
Udało nam się zająć cel.
Paradak Kural.
Nasi sojusznicy toczą walkę.
Andak.
Nasz pylon jest atakowany.
Kalibrowanie
Zaginamy czasoprzestrzeń! Bądźcie gotowi do ataku!
Kas Arasza.
Twój sojusznik musi być obecny, aby można było zająć cel.
Nasi sojusznicy toczą walkę.
Nasz wróg jest zamaskowany.
Baza naszych sojuszników jest atakowany.
Musimy dostosować taktykę.
Stawiamy czoła wrogowi. Nakieruj światło Aju.
Ukończyliśmy ulepszanie.
Sakrimaku Apa. Kas Arashperadak Kural.
Siły Amona są coraz bliżej zniszczenia Ulnaru. Już w połowie drogi. Musimy się śpieszyć i przejąć bariery.
Mamy pełną. Nakieruj światło Aju. Peradak Kural.
Jesteśmy o krok bliżej od przejęcia kontroli nad wszystkimi niebiańskimi barierami. Zwycięstwo jest nasze.
Mamy pełną moc. Peradak Aganiza. Tak się stanie. Ik Kudar Anai. Peradak Kural.
Potrzebujemy więcej Wespanu.
Kryształy fazowe. Ta jednostka niesie zemstę. Rdzeń pryzmatyczny aktywny. Peradak.
Nasz pylon jest atakowany.
Rdzeń pryzmatyczny aktywny.
Baza naszych sojuszników została zaatakowana.
Peradak Kural.
Baza naszych sojuszników...
Trzy bariery zostały deaktywowane. Jeśli zabezpieczymy pozostałe dwie, ocalimy Ulnar.
Rak. Nakieruj światło Aju. Ta jednostka niesie zemstę.
Atakujcie naszych wrogów, dopóki zaginamy czasoprzestrzeń!
Nasi sojusznicy toczą walkę.
Stawiamy czoła wrogowi.
Radak Kural. Ta jednostka niesie.
Nasi sojusznicy toczą walkę.
Kryształ. Stawiamy czoła wrogowi.
Nasi sojusznicy toczą walkę.
Tak się stanie. Rdzeń pryzmatyczny. Stawiamy czoła wrogowi. Ta jednostka niesie.
Musimy przyzwać dodatkowe pylony. Nasi sojusznicy toczą walkę.
Rozpoczynam
Nasz pylon jest atakowany.
Stawiamy czoła wrogowi. Tak.
Nasi sojusznicy toczą walkę.
Stawiamy czoła wrogowi.
Baza naszych nie możemy dokonać przesyłu w to miejsce.
Mamy pełną moc.
To już czwarta bariera pod naszą kontrolą. Gdy deaktywujemy piątą i ostatnią, pokonamy Amona.
Nasi sojusznicy toczą walkę.
Tak się stanie. Kasa.
Sługi Amona próbują zająć jedną z barier. Wkrótce przejmą nad nią kontrolę.
Nasi sojusznicy toczą walkę.
Stawiamy czoła wrogowi. Tak się stanie. Ardakur Hera.
Zaraz nastąpi przeciążenie barier. Musimy je natychmiast deaktywować, inaczej wszyscy zginiemy w eksplozji. Siły Amona przejęły kontrolę nad jedną z niebiańskich barier. Waszym głównym celem jest jej odbicie.
Ardakur Hera.
Zniszczyliście twór. Amon nie wykorzysta go już przeciwko nam. Doskonale.
Stawiamy czoła wrogowi.
Nie możemy pozwolić, aby armia Amona zdobyła tę barierę.
Jest atakowany.
Aktywuję zagięcie czasoprzestrzeni.
Nasi sojusznicy toczą walkę.
Powinno znacznie zwiększyć efektywność naszych budowli.
Potrzebujemy dodatkowych pylonów.
Do zajęcia celu wymagana jest obecność twojego sojusznika.
Niebiańska bariera wpadła w szpony Amona. Musimy ją wyzwolić, zanim będzie za późno.
Zemstę. Kryształ. Nakieruj się. Mamy pełną moc. Zak na kół, a kryształy fazowe naładowane.
Nasi sojusznicy toczą walkę.
Ta jednostka niesie zemstę.
Każda przejęta bariera opóźnia postępy Amona. Oby tak dalej.
Zacna walka, wojownicy. Cel jest w naszych rękach.
Baza naszych sojuszników została zaatakowana. Baza naszych sojuszników została zaatakowana. Nasz pylon jest atakowany.
Kryształy fazowe naładowane.
Nasi sojusznicy Baza naszych sojuszników została zaatakowana.
Twój sojusznik musi być obecny, aby można było zająć cel.
Nasz pylon jest atakowany. Nasze zaopatrzenie jest ograniczone. Potrzebujemy dodatkowych pylonów.
Nakieruj światło Ark.
Nasz pylon jest atakowany.
Kryształy fazowe naładowane.
Stawiamy czoła wrogowi.
Baza naszych sojuszników. Nasi sojusznicy toczą walkę. Nasz pylon jest atakowany.
Już trzy z barier są nasze. Musimy zabezpieczyć pozostałe dwie.
Nasi sojusznicy toczą walkę.
Ta jednostka niesie zemstę.
Baza naszych sojuszników została zaatakowana.
Kryształy fazowe naładowane. Mamy pełną moc. Ta jednostka niesie.
Do zajęcia celu wymagana jest obecność twojego sojusznika.
Systemy w pełni gotowe.
Baza naszych sojuszników została zaatakowana. Nasi sojusznicy toczą walkę.
Cztery z pięciu barier są pod naszą kontrolą. Jeszcze tylko jedna.
Baza naszych sojuszników została zaatakowana.
Stawiamy.
Dobrze dziś walczyliśmy.